Kaszëbskò-Pòmòrsczé Zrzeszenié przërëchtowało trzë bédënczi, jaczé wchôdają w òbrëmiã jednégò wiôldżégò projektu ùdëtkòwionégò bez Ministerstwò Bënowëch Sprôw i Administracje. Pierszi, jaczi òdbiwô sã na Gduńsczim Ùniwersytece, jaczi przërëchtowùje i prowadzy doktor Bòżena Ùgòwskô, barżi namieniony sztudéróm, jaczi mògą pòznac kaszëbsczi jãzëk, i téż lëdzóm starszim, tak pò prôwdze. Na zajimë pòtrafi przëbëc sztudérka, jakô je z pierszégò rokù, a téż emerit chłop z Gdini, jaczi je 80 lat stôri, znaje kaszëbsczi jãzëk z dodomù. Jeżlë chòdzy ò Kòscérznã, to tam to prowadzy Jiwóna Makùrôt, szkólnô z Kòscérznë, ze Skòrzewa. I to je namienioné lëdzóm szkólnym, jaczi chcą w przińdnoce kaszëbsczi jãzëk prowadzëc, ale téż szkólnym, jaczi ju prowadzą zajimë w rodny mòwie, ale jaczi chcą téż sã ùdoskònalëc, pòwtórzëc te spòdla kaszëbsczégò jãzëka, a mòże téż ùdoskònalëc taczé spòsobnoscë didakticzné.
Kiedyś zaprosiłam na posiedzenie naszej komisji dyrektorów szkół miejskich, również przedszkoli. Dyskutowaliśmy na różne tematy, ale jednym z tematów również było funkcjonowanie języka kaszubskiego w szkołach miejskich. We wszystkich szkołach podstawowych jest język kaszubski, w szkole średniej również. Doszłam do wniosku, że należy złożyć wniosek do burmistrza miasta Kościerzyny o zorganizowanie kursu języka kaszubskiego i zabezpieczenie w budżecie miasta środków na ten kurs. Okazało się, że mamy chętnych na ten kurs, chętnych nauczycieli. Bardzo się cieszę, przychodzę tutaj, nieraz zaglądam na te zajęcia, słucham, jak pięknie niektórzy nauczyciele już mówią w języku kaszubskim.
Jô jem instruktorã òd tuńca kaszëbsczégò, ale chcã cos wiãcy i chcã ùczëc téż jãzëka. Kùrs je baro fejn, mómë taką fajną szkólną. Robimë różné zadania.
Jô sã zwiã Daniel Łangòwsczi, jô ùczã w spòdlëwi szkòle w Kòscérznie. Mie się tutaj podoba, że bardzo dużo czytamy po kaszubsku. Ten kurs mi da bardzo wiele. To jest już kolejny, który przechodzę. Kiedyś byłem na kursie dla pracujących, jeszcze w Chojnicach, a teraz tutaj właśnie chcę się dokształcić.
Katarzyna Zobrockô, jô jem ze szkòłë w Gòtelpiu i z Łãga, to je pòd Czerskiem jaż. Jô sã tu zapisała, żebë mój pisënk sã Pòprôwiôł, bò jô jem leno pò kùrse w Zrzeszenim. Jô bë chca sã ò lëteraturze tak wiãcy dowiedzec. Mie sã widzy to, że ma wiele tu gôdómë. Na kùńc bãdze egzamin i òbôczimë. Dlô chãtnëch. Jô chcã, jô jem wiedno chãtnô.
W przedszkolu na pewno wykorzystam zdobytą wiedzę w języku kaszubskim. Przygotowujemy w przedszkolu Wigilię Kaszubską, więc będę mogła wykorzystać tą zdobytą wiedzę do pisania scenariuszy, tak żeby nauczyć dzieci pieśni, piosenek, kolęd. Mamy dużo godzin do zrealizowania, więc mamy dużo pracy.
Ceszã sã przede wszëtczim, że taczi kùrs kaszëbsczégò jãzëka rëgnął w Kòscérznie. Ten je taczi dłëgszi, 100 gòdzyn, prãdzy taczé 200-gòdzynné bëłë w Kòscérznie i te 200-gòdzynné wëdałë òbrzéd, mëszlã, z 10 szkólnëch pò taczim kùrsu ù nas tu w Kòscérznie zaczãło ùczëc kaszëbsczégò. Tak mie sã zdôwô, że tu téż bãdą bëlny szkólny, chtërny tegò kaszëbsczégò, ten kaszëbsczi dali bãdą cygnąc. To są szkólny z rozmajitëch szkòłów, òsoblëwie z gardu, z miasta Kòscérzna, nôwiãcy z przedszkòlégò. Szkólnëch do kaszëbsczégò je nót nama i całi czas. Jô nie znóm szkólnégò, chto bë ùcził kaszëbsczégò, a ni miôł robòtë. To je dobrô strona, w jaką mòżna jic. Òsoblëwie, że jô widzã, że to karno tą kaszëbizną téż tak żëje. Cekawô je sprawa takô, bò są dwie òsobë, jedna pò etnofilologii kaszëbsczi, chtërna ùczi ju kaszëbsczégò 3 lata, a drëgô òsoba to téż je szkólnô z papiórama, ale téż ùzna, że pewno chcałabë sã jesz dosztôłcëc mòże, czëje taką brëkòwnotã, nié, żebë jesz lepi pò kaszëbskù gadac, mòże pisac.
Jô mëszlã, że zawsze jaczés braczi są, wiãc ten pisënk je ù mie na pewno taczi drãdżi, wiãc jô so pòmësla, że wôrto. A téż mòżna pòznac nowëch lëdzy, a téż nowé metodë ò tim, jak mòżna ùczëc dzecë kaszëbsczégò. Më sã widzymë przënômni dwa razë w tidzeniu, wiãc to je wiele, bò pò 4 gòdzënë dzénnie to përzinkã czasu nama zajimô. Mie sã baro to widzy, pò prôwdze jô z wastną Iwóną ju miała zajimë w strzédny szkòle, wiãc baro mie sã to widzy, jak to je prowadzoné.
Co mnie zachęciło? Zachęciło mnie przede wszystkim to, jaki język kaszubski jest, bo jest bardzo ciekawy, bardzo interesujący, taki, bym powiedziała, nawet pociągający, a kurs jest naprawdę fantastyczny, przede wszystkim przez to, że mamy cudowną panią prowadzącą, jest cudownym człowiekiem, który tą wiedzę przekazuje wyśmienicie.
Dlô mie nôwôżniészé bëło, żebë sã naùczëc pisac i czëtac, bò ù mie doma sã gôdô pò kaszëbskù, no ale z tim pisanim to tak rozmajice biwô, no wiãc to bëło dlô mie baro wôżné.
Na pewno odkryłam to, że gramatyka jest trudniejsza <laughs> niż to słychać, bo wydawało mi się, że będzie to troszeczkę łatwiejsze.
Miała Mòje miono Emilia. Jô bëm chcała pòznac mòjã tatczëznã, kąsk lepi gadac pò kaszëbskù, żebë płënno gadac.
Mòje miono je Ana. Ciekawość i żebë lepi gadac pò kaszëbskù.
Kurs jest tak intensywny, że po pracy nawet czasami nie zdążymy do domu i jedziemy od razu na kurs. Ale powiem szczerze, że jest bardzo ciekawy i tak naprawdę te 4-5 godzin zleci tak szybko. Też dużo rzeczy poznajemy tak po prostu o tym, co tu ciekawego mamy na Kaszubach. Mieszkamy tu, a nie wszystko wiemy. Też takie różne zabawy, a nam to w przedszkolu się przydaje, bo my cały czas się bawimy przecież. Co innego nie robimy w przedszkolu, jak tylko się bawimy.
Pani Iwona rzeczywiście widać, że kocha to, co robi i potrafi nas tym zarażać.
Tak.
A to jest najważniejsze.
Próbùjemë sã tegò kaszëbsczégò naùczëc, ale przede wszëtczim, no, zacząc ze sobą gadac, bò tu je jaczés òsem białków z jedny placówczi. I òne są dosc przënãconé gadac pò pòlskù. Më gôdómë ò tim sobie, że òne mają, no, wiôldżé bògactwò, że òne są razem, ale téż òne są przënãconé do jinszi kòmùnikacje i terô mùszałabë to zmienic. Ale widzec, że jima dobrze jidze, że òne pò kaszëbskù téż ze sobą zaczinają gadac. To je ten pierszi cél, żebë lëdze gôdelë pò kaszëbskù. Bò szkólny, chtëren ùczi, ni mòże nie rozmiec. A drëdżi to je pisënk. No, ùczimë sã téż, pòznôwómë zasadë, pòznôwómë regle pisënkù, regle òdmianë, piszemë diktanda. Téż chcemë pòznawac lëteraturã. I mómë ju na zôczątkù taczé krótczé tekstë, ale ju terô zaczinómë z dłëgszima, żebë miec téż taką wiédzã ò naszi lëteraturze, kąsk ò historie, ale to le përznã, to tëli, co w ti lëteraturze, nié? To w tekstach pisónëch pò kaszëbskù mòżna nalezc.
Slédny kùrs, jaczi je nowim kùrsã, jaczi prowadzymë, je ùdbą szkólny Anë Cupë, jakô téż prowadzy te zajmë. I òn pòwstôł pòd pòzwą Kaszëbsczé kôrbiónczi. I òn je namieniony lëdzóm òsoblëwie spòza Pòmòrzégò.
Pierszi raz taczi stycznosc z jãzëkã. Jô baro wiele pamiãtóm, bò mòja starka gôdała pò kaszëbskù.
Kaszëbsczé kònwersacje to je pò prôwdze fejn ùdba. Mëszlã, że <laughs> i nié dlôte, że jô móm jã wëmësloné, ale pò prôwdze bëła takô brëkòwnota. Lëdze chcą gadac pò kaszëbskù. A dzysdnia nôczãscy czëjã, no jô bë gôda, ale ni móm z kim, nié? I tam w internece më stwòrzëlë taką remiã do tegò, żebë gadac. Tu są lëdze, më mómë lëdzy, nie wiém, piãc sztëk z Warszawë, z Krakòwa, z Pòznania, ze Słëpska, ze Gduńska, z Niemców dwie òsobë mómë, jo. I tam je dërch gôdanié. Jakbë mòją rolą je to, żebë wëmëslëc témã, przërëchtowac całi materiôł, słowiznã, żebë nad tim wszëtczim dozerac to. Baro fejn, tak nama minãła tak pò prôwdze dwie trzecë ju tëch zéńdzeniów. Nama òstôł blós miesąc w séwnikù i to je wszëtkò, a òni gôdają, że to je za môło, że òni chcą wiãcy. Mëszlã, że je brëkòwnota tegò, żebë takô remiô w internece bëła i żebë zbierac lëdzy, jaczi chcą gadac pò kaszëbskù.
Ùczã Uczę się kaszëbsczi język, bo prowadzę social media.
Wszëtczé te karna, òne są baro zaangażowóné, je wiôlgô bëtnosc tëch lëdzy i mëszlã, że to je takô nôdzeja, że w przińdnoce bãdze z tegò baro wiele pòżëtkù, le téż, że më bãdzemë wcyg rozwijac, pòpùlarizowac taczé bédënczi warkòwnie jãzëkòwé.
Dobra, to i abò y, a to?